Witam serdecznie na moim kanale Be-Art Tarot. Dzisiaj zrobimy czytanie bonusowe dla znaku zodiaku Koziorożec i będzie to czytanie wstępne, czytanie, w którym zobaczymy, jakie energie zostają w starym roku, a jakie energie pojawią się już na nowy rok 2024. W dalszej części będziemy robili czytania miesięczne, na które serdecznie zapraszam. One niebawem pojawią się na moim kanale. Proszę pamiętać, że jest to czytanie ogólne, nie ma możliwości, by z każdym rezonowały, więc proszę przyjąć to, co działa, co pomaga w Waszej osobistej sytuacji, a resztę należy odrzucić. I w pierwszej kolejności zobaczymy sobie, jakie energie zostają w starym roku. Zobaczmy, jakie energie dla koziorożca, co zostawia za sobą, jaka energia odchodzi do starego roku. I mamy kartę partnerstwa, nowych początków, nowych działań. Więc dla wielu z Was być może spotkaliście na swojej drodze nową miłość, nowego partnera. Tu przede wszystkim pokazują się bardzo pozytywne emocje, nowa szansa na przede wszystkim miłość, tak? Więc nie musi oczywiście to być miłość fizyczna, może dotyczyć to również jakiejś pasji, oddania się jakiejś idei, jakiemuś celowi albo jakiemuś nowemu, twórczemu przedsięwzięciu. Więc możliwe, że dla wielu z Was to był czas na to, żeby otworzyć siebie, swoje serce na te wyższe jakby wibracje. Być może przyszły do Was jakieś nowe, kreatywne pomysły. Pewne problemy odchodzą jakby już do przeszłości, zostały rozwiązane i teraz jest jakby czas na przebaczenie zarówno sobie, jak i innym wokół siebie, otwarcie się też na nowe rzeczy, gotowość na przyjęcie tego, co oferuje Ci wszechświat i początek nowej drogi, która prowadzi do miłości w Waszym życiu. Więc tak jak mówię, wielu z Was mogło spotkać na swojej drodze tego jednego, jedynego partnera, miłość, nową miłość lub rozpocząć jakieś nowe działania, nowe przedsięwzięcia.
Zobaczmy w takim razie, co pojawi się dla Was w nowym roku. Co pojawi się dla koziorożca w 2024 roku, jakie energie, co będzie dla Was tutaj ważne, istotne w tym czasie. Zobaczmy. I mamy kartę dwójki mieczy, co może oznaczać, że w tym roku będziecie stali przed podjęciem jakiejś ważnej, istotnej dla Was decyzji. I ta decyzja może być dla Was niełatwa do podjęcia. Może nie będziecie posiadali wystarczająco dużo informacji i dlatego ta decyzja będzie trudna do podjęcia. Być może trzeba będzie kierować się sercem, a nie logiką czy rozsądkiem w podejmowaniu swoich decyzji. Może warto będzie również spojrzeć na przede wszystkim swoje potrzeby, a nie potrzeby innych osób, tak żeby nie próbować nikogo uszczęśliwiać na siłę. To jest również ważne w tym roku, żeby nie przymykać oczu na problemy, które mogą się pojawić i również ważne będzie, żeby w tym roku nie analizować wszystkiego dogłębnie, kierować się bardziej przede wszystkim intuicją, tak, w podejmowaniu decyzji, bo możecie w tym roku właśnie natrafić na sytuacje, w których będziecie zmuszeni jakby do podjęcia ważnych decyzji, a może to dla Was nie być łatwe lub stwarzać pewne problemy, bo po prostu pewnych informacji możecie nie posiadać na dany moment i stąd może pojawić się ta trudność. I ważne jest właśnie to kierowanie się przede wszystkim intuicją, bo tutaj jest jakby konflikt na linii intelekt a emocje, więc ważne, żeby wsłuchać się w własną intuicję i również, żeby nie analizować pewnych rzeczy zbyt dokładnie, bo wtedy jest ta trudność w podjęciu decyzji. Ważne, żeby może zdecydować się na ten pierwszy scenariusz, który przyjdzie Wam do głowy, bo jest to jakby sygnał, że intuicja tutaj próbuje Wam wskazać jakby drogę. I ta sytuacja oczywiście może dotyczyć jakichś działań albo może dotyczyć również pomiędzy tobą a jakąś osobą. I to jest raczej taki konflikt wewnętrzny, że nie wiemy, jaką podjąć decyzję, jest pewne rozdarcie, bo chcemy uszczęśliwić kogoś innego, a niekoniecznie jest to zgodne z naszymi potrzebami, więc jakby warto właśnie nie udawać, nie próbować przykryć pewnych problemów, nie uznawać, że one nie istnieją, tak? I nie starać się uszczęśliwiać wszystkich wokoło, bo najważniejsze jest szczęście przede wszystkim wasze, tak? W pierwszej kolejności. Zobaczmy jeszcze karty wyroczni. Wyciągniemy po jednej karcie z wyroczni. Jakie przesłanie tu jeszcze dla koziorożca na nowy rok? Ok. I jeszcze z drugiej talii wyciągniemy kartę wyroczni dla Was. Dla koziorożca na nowy rok karta wyroczni. Co tutaj może się jeszcze wydarzyć dla Was? Ok. I pierwszą kartę mamy mówiącą o nowym życiu, o przebudzeniu się, o pojawiających się możliwościach, narodzinach nowej idei. To jest taki powiew świeżego powietrza w naszym życiu, który przynosi radość, podekscytowanie. Możesz wszędzie jakby poczuć całym sobą, całym sercem, że budzisz się do życia, tak? Więc tutaj przede wszystkim jakieś rzeczy, cuda, na które być może czekałeś, mogą pojawić się w Twoim życiu. To jakby jeden z tych momentów, kiedy mogą inspirować się nowe pomysły, nowe możliwości, dają Ci również nadzieję na spełnienie Twoich marzeń.
Będziesz miał energię do działania, której potrzebujesz, żeby poczuć się jak nowonarodzony. Więc jest to karta, która mówi, że będziesz w sobie miał bardzo dużo entuzjazmu do działania i jest to dla Ciebie bardzo szczęśliwy okres w życiu. Tutaj mogą pojawić się nowe relacje, połączenia, które już istnieją, mogą wejść na wyższy poziom oczywiście i możesz poczuć jakby ponownie w sobie to połączenie, tą pasję i radość w związku, więc jest to bardzo pomyślna karta, jeśli chodzi o miłość i partnerstwo we wszelkich formach. Widać, że jakby znajdujesz, wszystko zaczyna się układać na swoim miejscu, tak? Nowe możliwości jakby dają Ci do zrozumienia, że obfitość jest właśnie dla Ciebie teraz dostępna, więc będzie to czas, kiedy możesz czuć się nagrodzony, cieszyć się, mieć nadzieję i spełniać również swoje marzenia. Może to będą marzenia właśnie o jakiejś podróży, bo drugą z karty wyroczni mamy kartę podróży, która mówi o tym, że w tym roku możesz gdzieś podróżować, możesz również się przeprowadzać, zmieniać lokalizację, miejsce zamieszkania. Mogą być to oczywiście wakacje albo jakaś podróż służbowa. Karta może mówić o zmianie miejsca pracy, o zmianie miejsca zamieszkania. Może to właśnie będą te trudne decyzje, które trzeba będzie podjąć w tym roku, więc kieruj się przede wszystkim intuicją, tym pierwszym poczuciem, pierwszą decyzją, która przyjdzie do ciebie i patrz przede wszystkim na swoje potrzeby. Karta również mówi o tym, że uda się wszystko załatwić pozytywnie, tak? Cokolwiek, jakie ta karta będzie wprowadzała zmiany w Twoim życiu, to odbędą się one bez problemów. I jakby ważne również jedynie przy tej karcie jest to, żeby zwrócić uwagę na swoją motywację, czym się kierujesz i pamiętać również o logistyce całej, o zaplanowaniu wszystkiego w swoim życiu. Więc jakby karta mówi o tym, że przed Tobą są inspirujące podróże. I dla Was jeszcze ostatnia karta z anielskich kluczy.
Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Dobrze, to wszystko dla Was w dzisiejszym bonusowym czytaniu. Zapraszam Was na czytania miesięczne, a dzisiaj życzę Wam dużo miłości, uzdrowienia na Waszej drodze i do zobaczenia.